Kolorek też ci oddam. trzy i pół. trzy i pół. Decyduj, mój misiu kolorowy. Rampart anyway. Z Aerisem. Uch. <clears throat> No to chyba Shiva, Shiva pachniesz ponętnie, no. Z piętnaście minut temu, z dwadzieścia, no z dwadzieścia minut temu wsadziłem Energola do zamrażalnika, także za jakoś za godzinę mi przypomnij ktoś, ok? Żebym znowu nie miał lodów od tam smaku monsterka, bo ja sobie patrzę w żabce przy, przy aplikacji żabki, dwa monstery, jeden po piątkę, mówię dobra wezmę, dobra wezmę, dawno nie piłem. Jaki mam nadzieję, że monsterek elegancki. Tak, chciałem, yy, chciałem tego takiego pomarańczowego monstera, bo on też jest fajny, on chyba brzoskwinia jest, czy mandarynka, czy coś, taki fajny, słodki. Ale nie było, więc brałem doktora. Jak pamiętam, doktor też mi smakował mocno. Mango Loco swego czasu było top jeden, ale doktor chyba kupiłem. Siema Glu, siema Kedzior, witam, witam. No i tutaj żegnam, bo jedynki walimy. Dajemy tylko zero piję, najlepszy był Ultra Blue. A, te zero. Nie wiem, te zero to dla mnie niesmaczne są fest. Niestety, ale mi nie podchodzą te, te zerówki w ogóle. Kurde, dziwna mapa. Bardzo dziwna mapa, szczerze. Dobra, na razie tam hol, no nie podoba mi się ona, ale no chyba trzeba zagrać, tak? Chyba trzeba zagrać, zmuszony jestem zagrać ten syfilis. Dobra, wezmę sobie jeszcze chałupę. Factory, nie, Fortress Side. To jest jego, tu jest Fortress, tu mamy co, dwójkę Olkę z drzewem. Rękawiczki po wyjściu, no. Czemu na Arisa gra? No, chyba nie lubi grać długiej gry Mefalą, chce raczej szybko. A Renia zazwyczaj gra szybko. To jest raz, a dwa, że no jednak bechy trochę kontrują tą, kontrują tą wariatkę, nie? Bechy trochę kontrują tą wariatkę Mefalkę, no. Troszkę tak. Dobra, to zbieram surowców i walę D D na zewnątrz, nie? Pisał minutę temu. I was wrong. Duel without the desk roll is worse. Scam it. You sure? There is no D D? No well either. Jedynki, yep. PogChamp, tak, tak, grałem w Heroski ostatnio, jest fajny i jest fajny pomysł. Jaki pomysł? Jaki tam pomysł mają byki? Poczekaj, czyli co byśmy zrobili? Byśmy zrobili... Many nie mam, cholipka. Nie mam many. cztery versus jeden, oni na ciebie? I inne takie? Ale to zależy jeszcze chyba od jakiej mapy. Kurde, na duelu to nie wiem, ciężko by było. Musiałbym zobaczyć jakieś mapy, bo tak to chyba ciężki temat. Dobra, to ja jeszcze mu odpiszę. Ja jeszcze mu odpiszę, bo to trzeba by jakoś ogarnąć. Dobra, hop. Hej, piękny siamungus. Się dogadacie? Pewnie ta. Ja z Japczanem grałem kiedyś tam, co prawda Warcrafcika graliśmy jakieś, jakieś towerki, ale to dawno i nieprawda, no. Dawno, dawno, jak jeszcze Japczana z Twitcha nie wyjebali. <laughs> Memory Lane może. No musiałbym zobaczyć, czy jest duel na tyle osób. Chyba jako tako jest, no. Dobra, poczekaj, czyli tak, byśmy zebrali to, byśmy zebrali to. Dobra, i wjeżdżam tam do góry chyba, no bo co mam innego zrobić? Czekaj, czy ja teraz nie mam tam scrolla na górze? Ale unlucky. Nie będę jak się cofnąć. Uuu, a boli. Ale te podziemia są słabe. Dobra, kasuję tego psa, potrzebuję trochę więcej ruchu jednak. Uuu. Uuu. Dobra. Shiva z wodą, okej. Shiva, Shiva, pachniesz ponętnie. Okej, no wyjdę trochę później i no trzeba pchać expa jak szalonym. Klasik, ale to jest zabójca tempa. To jest kwestia tego, że to jest... Woda to jest zabójca tempa, totalny zabójca tempa. I no gram na Aerisa. Nie gram na Mefale, więc... Trochę inna para kaloszy tutaj jest troszkę. Dobra, no nic, wyjdę... Kurna, nie wiem, czy ja tu gildii nie robię. Wiecie co, gildię tu zrobię, bo bez many mogę się zakopać. Ja pa... Czemu Shiva nie potężny krak? Bo chłop wziął Aerisa, według mnie Shiva jest troszkę szybsza, troszkę bardziej tempowa, nie? Eee, dobra, czyli co, chatka ziemia? Chatka ziemia, nie, archery, nie ma. Okej. Do tego stronga to trzeba podnieść, trzeba, trzeba. Czyli co, zbijamy to. Co to są? Cycki to są. No dobra, czyli co, znowu muszę gildię. No na te gildie to ja wydam tonę siana i kamienia. Mm. Dobra, ciach. Op. Da się duela grać na pięć osób? Powiedzmy pięć osób? No bo raczej na pięć osób to na duelu to ich bym machnął tak o no. A jakieś zwykłe mapy to już trochę ciężko. Zwykłe mapy to i trochę ciężko już by było. cztery max. No właśnie. Jaka by była mapa dobra, żebym cztery V jeden zagrał. Mm-hmm. Kurna, trochę robią mi rozpierdziel te rudzielce. Trochę robią. Jeszcze go tak. Dobra, skill test? Nie, skill test to raczej bez sensu. Znaczy skill test byłby ok, jakby oni mieli grać na siebie co najwyżej, ale ze mną, wiesz, jeżeli miałby być jakiś challenge, że gram sam na czterech nobków, nie? Dobra, muzykę zaraz jeszcze trzeba by zmienić, bo cały czas... Cały czas Elder Scrollsy lecą, nie?
To trzeba by pomyśleć, trzeba by pomyśleć, w którą stronę, w którą stronę to rozegrać. Bardzo słaba mapa pod kątem tempa i pod kątem dueli ptaka. No nie mamy w ogóle dueli ptaka ani nic. Średnio, średnio. Dobiorę manę, to mam jakąś puszkę. No muszę znowu regnąć manę. No mogę zrobić jeszcze jedno gołębie. Dwa razy gołębie postawione, ale żadnego duela nie mam zrobionego. Bardzo średnio. Jest na dole duel ptaka. No tak, ale nie mogłem się po niego zatrzymać, bo bym do zamku nie dobiegł i ogólnie byłoby masakra tempowa, nieodciążony i tak dalej. Plus to, że nie mamy magii, nie? Bo no na razie mamy, ale wodę. Ja ten duel ptaka widzę mało. Mm. Ja tam z nimi Warcrafta grałem, tak? Warcrafta, jo. Dobra, hop. Mm, nie wiem, czy nie zrobić treżuraka, a potem do góry. Bo chyba będę chciał. A to jakieś twoje ziomy z Legionowa? Nie, no kiedyś przychodził tutaj Popo i gdzieś tam Japczan gdzieś tam zerkali do mnie i Luki. Z tego co, o ile mi wiadomo. No i kiedyś jakoś tak się z nimi wieczorem złapałem na, na Warcrafta. Warcrafta razem graliśmy. A teraz widzę, że właśnie Japczan napisał, czy nie chce jakieś H trzy z nimi zagrać. Więc to, to, to twitchowe ziomy bardziej. Dobra, hop. Hop. No zobaczymy, zobaczymy. Coś się wymyśli na pewno. Nie wiem, czy mogę kontrę gołębiem. Raczej mogę jeszcze na lekko. Ale chyba kolejny to już nie. Dobra, jazda. No trzeba, trzeba magię chyba kupić. Ty, ty. Mm, mm, mm. A ty Kazart, tak? Bo Kazart pytałeś o to, czy, czy odpisałem Japczanowi, czy tam czy, czy, czy odpiszę. To coś na streamie teraz mówił? Skąd to, to masz? Bo dosłownie jak powiedziałeś, żeby mu odpisał, to minuta minęła od wiadomości, którą dostałem od niego na, na tego. Fejsie. Znaczy Instagramie, przepraszam. Tak, tak? Tak, tak to wyglądało. Skąd się taki pomysł narodził? Bo coś tam mówili mi ostatnio na streamie, że grali oni w H trzy. Coś tam sobie pykali chłopy. Tere, tere, tere. Dobra, tak. U. Szkoda, że nie wejdę po to, ale wezmę kamień. Mm, grają, grają dzisiaj o dwudziestej też, okej. No to muszę się jakoś złapać. Czy zobaczyć, jak ten tydzień wygląda.
Dobra. jeden, dwa, jeden, szału nie ma. A, tylko nie mogę ich namówić na normalne mapki, oni grają dziwne template'y. No pewnie jakieś zwykłe scenariusze grają, te takie bym powiedział stworzone tak o, nie? Co są wpisane w gierkę. Jakoś korona do many. Mam na razie sześćdziesiąt, wydaje mi się, że na razie spoko. Nie mogę za bardzo w tamtego spota pójść. Trochę nie po drodze jest. Neka tutaj też będę miał, więc okej. Ciężko z tą puchą będzie. Grają generatory, ale jak sobie się ich, ich nie znam. Okej. Jakieś tam generatory. No to o tym mówię, no generatory pewnie scenariuszowe te takie, co się generują tak o. No, trzeba by pomyśleć nad templem. Ja mogę ściągnąć jedną kontrę, wydaje mi się, że nie bardzo. Wydaje mi się, że nie bardzo. Bolta on całkiem. Mm-hmm. Kurde, nie mam gdzie kontry ściągnąć. Muszę to odciągnąć i tak zrobić. I do góry, i do góry. Dobra, i teraz ściągnę kontry z górnego, nie, z mida. Dobra, hop, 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 hop. Spierdalamy zamieszki. Tu był moral, więc mogę dodziabać. Dół, przód, dół. Czekaj, ko, skip, skip, dół, skip. Dobra, hop. Ty, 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 ty. Do góry, do tyłu. Kurna, jak narąbany, na lewo, na prawo, w górę i w dół. Hop, hop. No ale na razie nie mogę mieć dużych strat, jak ja armii nie mam. Dobra, czekaj, tu skip, tu skip. A ja Japczor to chyba teraz na Kicku streamuję, bo on chyba nie dostał jeszcze unbana na Twitchu, nie? Nie kojarzy mi się. A, a, a. Level i tak mi wbiją, więc... Kurde, powietrze. Ha. Mhm, mhm, mhm. Nie wiem, czy kupić ziemię od razu? Chyba tak, skoro muszę late'a nadro- early muszę nadrobić, bo late'a mam, nie? To chyba kupimy. Dokładnie, odwołanie ma za plus miesiąc, ale wiadomo jak to jest z tymi odwołaniami, w sumie prawda. Może być tak, że nie, nie i tak tego nie siądzie. No, by siadło. Czekaj, tego nie zrobię, bo to jest front błota. Ty, no. Nie za bardzo mam czym grać. Nie za bardzo mam czym grać tu. Dobra, na razie pójdziemy. Czy ty masz wodę? Ta, mam wodę. Kupiłem teraz jeszcze ziemię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy Blessa. No, Bless dla Stronga jest huge. Dobra. Mhm.
O, fu, no gołąb jak dostanie w cymbał, to zemdleje niestety. To nie wiem czy nie. Poczekaj, jaki idzie kąt? Okej, to mogę tu wejść. Nie! Zabiłem! Myślałem, że nie zabiję. Okej. Ale poszło całkiem soft. Dobra, jakieś treżuraki. Mm-hmm. No teraz pcham mocno tego expa, sobie nie mówić. Nie no, Bless jest taki huge. Max obrażenia, kurna, dla barbarzyńcy, Chryste Panie. Tu mam gildię, mam gildię, nie mam ptaków, trzeba ptaki postawić. Czyli ptaki miałbym wszędzie. No i dobra, no. Fajnie by było jakieś duele zacząć dłubać. Bo nie mam... Kurde, te dędy, żeby pójść tu do góry po tą koronę. Może się, Mejwior, witam. Hejka, hejka. No nie wiem, ty, no nie wiem, czy nie pójść. Ta pała byłaby super, ale... Chyba na razie zrobimy tak. Czy mam jakiś item do sprzedania? tysiąc pięćset. Czy orba do Dispela sprzedać już teraz? Chyba nie. Czy ja wbiję ekspert... Jeżeli bym wbił ekspert D D, to mogę się wyrobić jeszcze... O, a tu przejścia nie ma. Uuu, to bym zrobił tak. To ochłodzenie wodne cokolwiek jeszcze można montować naprzód kompa, bo na górze mam tylko jedno miejsce na wiatrak, two head, a to jeżeli chodzi o montaż, to ja cię wyglądam na speca od montażu. To już trzeba wejść w produkt, sobie poczytać. Mm, różne obudowy, różne montaże i tak dalej. Ja swojego kompa też nie montowałem, tylko ktoś mi montował. Firma. Bardzo miły pan z Warszawy. Op. Dobra, ciach, ciach, ciach. Mm, to czy, co? Trzecią grę montujesz barwa z wodą? Nie, nieprawda, to jest... Na tym dwa siedem to może jest drugi, jak nie pierwszy. Nie zgodzę się. Na tej wersji. Dobra, hop. Mm, tu na hita ściągam, panie. No jest drugie D D, ale musiałem flya spalić, więc trochę lipa. A jeszcze bym, kurde, zrobił tą koronę. Czekaj, gdzie mam tu studnię? Studnię mam bardzo słabą. Puch, no mam bardzo słabą studnię, that's the problem.
O. Dobra, i tak się cofam, tak? Ty, no jakby to zrobić? Całą turę musiałbym oddać za tego spota. O. Siema, mistrzu, dzień dobry. Mm, jaka firma? No nie ta J P, ale... Kurde, jak się ta firma nazywała? Musiałbym w mailach zobaczyć, bo to z polecenia było. Mm, mm, mm. No, tyle expa chyba nie dostałem z tego gołębi, nawet nie ma jak. Aha, aha. No stracę turę, bo gdzie tu studnia była? Gdzie miałem tu studnię? Tu nie mam studni, tu jest studnia. Ajajaj, ale to będzie tura w tyłek. To będzie tura w tyłek. A my jednak byśmy chcieli... Ajajaj. A nie wiem, no ja na tabechy się nie wyrobię i mam jeden duel gołębia. Hmm. Nie, mogę zrobić czwarty market. No średnio, średnio. Średnio bym powiedział. No chyba mi nie ujebie becha, nie? Nie ma mowy. Dobra, czyli sobie bym dobrał jeszcze może to. To. No mamy trzy magie. Skip to gówno? Oj, daj wygrać, daj wygrać. Tobie nie dałbym wygrać po takim tekście. Oj nie, niestety. Żółta kartka dla ciebie. A, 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 a. Nie wiem, no robię chyba tutaj po prostu gołębia kolejny. Średni interes, ale no musimy zacząć coś robić w tym komputerze, nie? Chłop jeszcze nie wyszedł, to tyle dobrze, jakie staty ma, nie wiem. Na razie chyba się skupię po prostu na gołębiach. Tego dunga, nie wiem, może pójdę w tą stronę. W tą stronę, żeby tego dunga przejąć. No, no będę miał dwa duele gołębia i to wszystko. Pod kątem puszek jest źle. Dobra, spoko, hop. Co to za kasztana gra siedem dwa pięć? Biom słaby, ale wodę mam, więc mam obiecującego lejta, co by nie mówić. And you love the gamy. Mm-mm. O kurwa. Nice bolt. Beautiful bolt. Słabe ustawienie. Uuu, trzeba zrobić też tak. Te bolty siadają jak miodzio.
Dobra, nie ma wywałki. Poczekaj, tu poszło D D. No ja chyba będę po prostu wchodził na to, więc jeszcze zrobimy tak. Dobra. Teraz bym wlazł tu. Tylko Gold Dragona, rękawiczki poproszę. Klata jeden, którą mamy. A raczej mam dwa duele gołębie i to wszystko. Mm, bardzo niefajnie. A puszki z gołębiem to już nawet no, o niej, o niej nie marzę. Jakąś puchę z gołębiem dociągnąć w tej gierce. Mm, A I nigdy nie korzysta z magii. To co, gołębie po prostu na... Czekaj, myślałem, że dałem koniec tury i przejąłem turę. Wait, what? Aha. G T F P. I have water. Siła. <laughs> Aż tak respekt. On miał showera, poza tym no chyba taki trochę classic rampy, w sensie bez statów. Magię miał. Ale no szału nie było, ewidentnie nie było. Next.